Dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować autoclickera. Dawno mnie nie było, ale pokażę wam, jak zainstalować autoclickera na przykład do Robloxa, w grach różnych. Wchodzicie sobie na tą stronę, która będzie podana w opisie. Dajecie download. Jak to klikniecie, klikacie, macie takie coś. Przenosicie to na pulpit i jak przeniesiecie, klikacie dwa razy i macie autoclickera.
Ou seja, sem se for na porta.
Tutaj możecie sobie
Bom dia,
zatrzymać. Takie.